Witam serdecznie. Dzisiaj będzie troszkę matematyki, ale jeśli ja byłem noga z matematyki, to wy dopiero lepiej to jeszcze zrobicie. I na pewno prosta sprawa, czyli będziemy liczyć dzisiaj B M R, czyli taką podstawową e, zapotrzebowanie kaloryczne plus e, C P M dodamy do tego i jeszcze czy ktoś chce zrobić masę, czy raczej się odchudzać. No i będziemy wyjaśniać. I mamy przy-, podstawowe cztery plany, cztery osoby, którym, e, robię plan dietetyczny i potrzebujemy do tego, są różne wzory, tak? Ja znam trzy, e, ja Wam przedstawię ten środkowy, taki dla mnie najprostszy, gdzie nie potrzebuję specjalnej wagi i obliczania masy mięśniowej ciała. I z, dwu, nie, z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to on już jest trochę przestarzały, a ten jest z dwa tysiące piątego. I do tego celu potrzebujemy, e, trzy dane. Wiadomo, ona nie będzie tak całkowicie, e, trafna. Dlaczego? Bo nie mamy tutaj danych, ile nas mózg spala, tak? To jest też bardzo ważna informacja, bo każdy inaczej też myśli, a wiemy, że zapotrzebowanie kaloryczne naszego procesora jest bardzo duże, ale to już wszystko pomijamy, bo to ma być średnio, a później wiadomo, osoba je, jeśli się trzyma tej jurysdykcji, ma, to, ma te posiłki przygotowane i widzimy, obserwujemy, co się dzieje, gdzie chudnie w talii, czy traci obwód w centymetrach, widzimy też to na wadze, zależy też ile zaczyna ćwiczyć, czy więcej, czy mniej i możemy też to redukować. To jest wszystko później do dalszego, e, negocjacji, że tak powiem, z dietetykiem czy waszym trenerem personalnym. No i już zabieramy się do roboty. Mamy dwóch facetów i dwie kobiety. M R G E. No i tak, e, pierwsze dane to są lata sześćdziesiąt sześć, trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem. Drugie dane na czerwono to jest, są kilogramy siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt cztery. I ostatnią daną, jaką potrzebujemy, żeby sobie to wyliczyć, wy sobie możecie to w domu wyliczyć, albo jak macie pieniążki i się wam nie chce, e, chcecie sobie odpocząć, to właśnie możecie to dać trenerowi czy dietetykowi, on wam dalej z tym coś zrobi. No, oczywiście po rozmowie wstępnej, gdzie uzyska od was te wasze dane i tu jest potrzebny też właśnie wzrost. sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. I teraz tak, mamy w nawiasach, tak, bo tam będziemy dodawać, a w nawiasie jest mnożenie. Czyli dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć mnożymy nasz, razy naszą wagę. I mamy jakąś sumę. Trzymamy ją sobie w nawiasie i dodajemy kolejną, em, wynik z mnożenia, który jest sześć przecinek dwadzieścia pięć razy, e, metr sześćdziesiąt, czyli nasz wzrost.
I wychodzi nam pewna tam liczba, którą możemy sobie dodać, a następnie od tej liczby odejmiemy cztery przecinek dziewięćdziesiąt dwa razy sześćdziesiąt sześć, to są nasze lata, czyli czym jesteśmy starsi, nasz metabolizm jest wolniejszy, dlatego tak sobie obliczyli takim wzorem, że po prostu człowiek już potrzebuje wtedy mniej kalorii i czym jest starszy, będzie ten minus większy. No i tak widzimy, pierwszej osobie wyszło tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt jeden. To jest takie główne zapotrzebowanie, gdybyśmy się w ogóle nie poruszali, leżeli byśmy, e, no nie, nie ma prawie zerowej aktywności fizycznej, żeby tylko przetrwać. Wiadomo, jeśli by taki stan się utrzymywał, no to po paru miesiącach, e, nie będziemy potrzebować mięśni, to by trzeba było na nowo poobliczać, bo później by był nadmiar tego tłuszczu osadzone, osadzonego się w ciele. Tak więc takie, takie obliczenia trzeba robić co jakiś czas, gdy nasza waga się zmienia, e, gdy nasze lata, e, rosną, czyli co rok co najmniej, jak waga jest w normie. No i myślę, że to jest zrozumiałe jak na razie. No i wyszły nam po prostu na zielono po prawej stronie te wszystkie sumy, potrzebna ilość kalorii do przeżycia. To wiadomo, musimy sobie obliczyć na, na to, co dostarczymy, tak, na te węglowodany, białka i tłuszcze, które zamienimy na produkty i sobie to wszystko wyliczymy, poukładamy, e, swoją dietę i będzie cacy pięknie. No, ale do tego jeszcze dochodzi C P M, czyli, e, ten wysiłek codzienny. I oj, nie mam tutaj zdjęcia, ale jak wpiszecie sobie na internecie, to to jest fajnie rozpisane, że na przykład ska-, od skali jeden przecinek dwa mnożymy to wszystko, to jest taki, że nie ma aktywności fizycznej, nie ma treningów i później wiadomo dochodzi jeden przecinek cztery to jest tam na przykład, e, praca siedząca, nadal brak aktywności i na przykład dwa treningi dziennie. Później na przykład cztery treningi dziennie, praca fizyczna i wiadomo, czym wyższy ten tu C P M, ten czarny po prawej, co widzicie tu w następnej rubrykach, bo mamy, mamy nasze literki, mamy później te sumy, które nam wyszły, te kaloryczne i mnożymy to przez te C P M, czyli jeden przecinek dwa, jedna osoba ma jeden przecinek sześć, jeden przecinek dwa, jeden przecinek osiem, czyli ta osoba, która ma jeden przecinek osiem, to już jeszcze nie jest zawodowiec, ale ma pracę fizyczną i dużo trenuje. Czyli ten, trzeba ten mnożnik zrobić dużo, że te kalorie będą o wiele większe, bo on tyle potrzebuje. No i jeden przecinek dwa to wiadomo, to jest, e, ta praca, gdzie no jest siedząca, nie mamy właśnie wysiłku fizycznego i tak to wygląda. jeden przecinek sześć no to jest, e, parę treningów dziennie, może być lekka praca fizyczna, czy, czy też siedząca, więcej treningów. No wiadomo, to już jest pi razy drzwi, tak? Ale będziemy mieli już jakieś dane, dzięki którym będzie nas, nam prościej wszystko redukować czy, czy, czy dodawać.
I mamy te cztery wyniki. Co my tu widzimy? Mamy z-, zaznaczone tym flamastrem na zielono. To są te osoby, które chcą trzymać się w normie swojej życiowej. Nie chcą już przytyć, nie chcą się odchudzić. Mają tą daną kaloryczną, kaloryczność, z tego przygotowujemy posiłki i cieszymy się życiem. Jeśli by ktoś jeszcze na tym przybierał kilogramów albo coś by się działo, to zawsze można to zredukować i skonsultować się z dietetykiem. A tu jest ciekawostka, teraz dwa ostatnie wyniki. E, zaznaczony na niebiesko, jak widzicie, ma minus dwieście kalorii jeszcze. Dlaczego? Bo ta osoba chce redukcję zrobić, tak? To nie będzie taka koszmarna redukcja, że damy czterysta pięćset kalorii i będziemy z głodu umierać. Tam można dać sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, no to tak moim zdaniem to jest tak w normie. Oczywiście wszystko w obserwacjach i w rozmowie z danym człowiekiem, bo na przykład może coś mu nie pasować, wiadomo, też trzeba się zapytać, e, jeśli my robimy te posiłki albo, em, catering, trzeba powiedzieć na przykład, e, czy jesteśmy uczuleni na coś, co lubimy, bo, bo to można odebrać, jak ktoś lubi na przykład tak jak ja spaghetti non stop jeść, to by można było to wszystko poobliczać na zasadzie spaghetti, tak? Rano, wieczór, we dnie, w nocy jem spaghetti, bo mi tam dobrze, nie? No i spoko. A ta ostatnia osoba ma plus dwieście i zobaczcie, ona ma tu aż dwa tysiące dziewięćset czterdzieści pięć i tam w przecinku jeszcze kalorii i my mu jeszcze dowalamy dwieście. No bo jak widzimy, to jest najmłodsza osoba, bardzo ciężko pracuje fizycznie, dużo trenuje i masy, no wiecie, są takie osoby, mówią, że dużo robi, wiele tam, e, pracuje, je za czterech, czterech bułki na śniadanie, nawet sześć bułek, tam obiad, tu babcia coś ugotuje, a on nie tyje, tak? Bo często jest tak zalatany, że on nawet zapomina o tym jedzeniu i on nie dostarcza. I ta osoba, żeby jeszcze przybrać masę, dodajemy mu dwieście kalorii, czyli ona powinna aż trzy tysiące sto czterdzieści pięć kalorii na dzień zjeść, tak? I to jest bardzo trudna sprawa, ale jak już mamy to i mamy te posiłki gotowe, no to on nam z tego nie ucieknie i choćby nie wiem co, powinno być lepiej. A jak nie, to jeszcze mu przywalamy sto kalorii czy dwieście i będzie gites. Tak więc trzymajcie się, myślę, że to dobrze zobrazowałem. A jeszcze jedna rada, jak ktoś jest na redukcji, to warto się zalewać wodą albo substancjami, e, które są bardzo niskokaloryczne. Tak samo możecie ze mną porozmawiać, bo jedzenie, na przykład można zrobić tą dietę na zasadzie batoników czekoladowych. Tak, ale e, musicie jeszcze wiedzieć, że to już taki może inny temat, że białka, węglowodany i tłuszcze mają swoją tam, e, linię spala-, spalania się, tak? Czyli na przykład węglowodany i cu-, no, cukry są, na przykład ono, ta linia będzie bardzo wysoka, bo ona będzie dużo energetyczna naraz, a później ogromny spadek. Czyli jak my tego nie przepalimy, to dlatego mamy t-, tłuszcz się nam osadza i dlatego to nie jest mile widziane w naszych tam dietach. Ale wszystko dla ludzi, tak? Jak jesteś w górach albo jesteś mocno zmęczony na siłowni, weź sobie kostkę zjeść, zjedz, będziesz miał taki power dodatkowy, I można wszystko to, wiecie, z głową ustalać, bo to, to ma sens, tak? Tylko trzeba się nad tym zastanowić i pomyśleć. Tak więc powodzenia wszystkim trenerom personalnym, a jak nie, to możecie się nimi stać, nawet możecie być własnymi trenerami personalnymi dla siebie. Ja wam tego wszystkim życzę, a ci, którzy mają lenia, mogą się zgłosić do mnie, bo ja głównie działam na gminie e, Rudziniec, tak, bo chcę mieć z tymi ludźmi kontakt, chcę im pomóc. To jest niestety są wioski, albo nawet fajnie, bo mamy ciszę, ale niestety nie mamy takiego zaplecza jak wy w miastach, tak? Nie mamy tyle trenerów personalnych, nie mamy takiego e, sprzętu jak wy. I ja sobie tak pomyślałem, u nas było pozdrowienia dla Tomasza Pipra, on tu działał u nas, niestety teraz, niestety, a niestety ma szkółkę jazdy i super sobie radzi. Trzymam w ogóle za niego kciuki, bo świetna postać, ale już nie udziela żadnych porad i treningów. A ja zawsze lubiłem też sport, też zrobiłem sobie trenera personalnego, też mam tą całą podstawową wiedzę, nawet trochę dietetyczną i mogę śmiało to robić, dlatego sobie działam, ale ja tej wiedzy, że tak powiem, nie bronię, tak? Ona jest ogólnodostępna, ja wszystkim radzę sobie, jak chcecie zaoszczędzić, róbcie to sami. Ale jak chcecie twój czas, albo więcej zarabiacie, bo ten swój czas poświęcacie na zarabianie, a nie bawienie się w takie jakieś dziwne matematyki i układanie sobie diety, albo nawet nie chcecie, nie chce wam się ugotować posiłku, to możecie to zlecić jakiejś firmie e, cateringowej albo dogadać się z jakąś osobą i będzie gites majonez, a wy może mu zrobicie pranie, czy wyprasujecie, to tak się teraz śmieję, ale wiecie, współpraca, wymiana, świetna rzecz, to trzymajcie się i pozdrowienia. A, o, wiecie od kogo? Od bardzo sympatycznego, miłego gościa, który mieszka sobie na małej wiosce w, w Polsce.